Więc tu też hardgainera sobie tworzymy i nieważne, czy teraz mamy ciało mezomorficzne, czy ciało ektomorficzne, czy ciało endomorficzne, to jeżeli ktoś ma w głowie właśnie takie podejście, trzeba go tak ćwiczyć. Pauzy, powolne opuszczania, dużo serii, nie aż tak dużo powtórzeń, ale nie mało. To powiedzmy 10 razy 10 będzie fajne, ale 10 razy 8 też się sprawdzi, 10 razy 6 pewnie się sprawdzi. I można być kulturystą z tym neurotypem, można być trójboistą równie dobrze, można być miotaczem kulą, ale jeżeli weźmiesz takiego typa i dasz mu trening 10 razy 10, to zrobisz z niego hardgainera. Jeżeli weźmiesz takiego typa i dasz mu typowy, nie wiem, 4 ćwiczenia na biceps po 8-12 powtórzeń, popeczka, zrobisz z niego hardgainera. A to jest gościu, który może być Mr. Olympia jak Dorian Yates. Jak gdyby Dorian Yates robił takie treningi, to gwarantowane jest, żeby w życiu nie doszedł tak daleko. Słyszeliście taki termin jak hard gainer? Hard gainer? Czyli hard gainer po polsku. Aż ciężko mi to wymówić <laughs> z polskim akcentem, ale no tak, po 20 latach na obczyźnie traci się akcent. Ale co to jest hard gainer? Osoba, której ciężko jest przybrać wagę, przybrać na mięśniach, przybrać na sile. I do czego się sprowadza bycie hard gainerem? Teraz to przekręciłem akcenty, pomieszałem dwa. Się sprowadza do tego, że ktoś jest zazwyczaj chudy z natury. To jest jedno. Drugi typ to jest taki skinny fat, też jest hard gainer. Ale czasami to są takie tłuścioszki, co kiedyś były bardzo grube i tłuste i schudły. I schudły tylko z mięśni. I tak dojechali sobie te mięśnie do zera. Tak się jakoś w głowie też chyba trochę uszkodzili tymi prześladowczymi myślami o tym, że są za duzi, żeby za dużo nie jeść. Że też stali się, tak wyszkolili sobie umysł i metabolizm, że no, ich dieta też tak się składa, że też sobie blokują te przyrosty. Jak ktoś jest taki z natury dorzeźbiony, szczupły, zero tłuszczu, nie znaczy, że jest hard gainer, bo czasem te osoby są mistrzami i w kulturystyce, i w trójboju, I w czym nie tylko. Myślę, że taki Pudzianowski też nie ma specjalnie genu do tłuszczu, że tak powiem. I gdyby nigdy nie ćwiczył, spójrzcie na jego brata, Krystiana. Jeżeli pamiętacie, kiedyś był takim szczupakiem, szczuplakiem. Więc to, że jesteś chudy, nie znaczy, że jesteś od razu hardgainerem. Zacznijmy od tego. Więc jeżeli mamy teraz osobę, która jest gruba i może być hardgainerem, i chuda, która może nie być hardgainerem, mamy jeszcze coś pośrodku. Ale te pośrodku to no rzadziej będzie takim wyjątkiem, ale zdawałoby się, że ktoś jest taki w miarę muskularny. Widzieliście na pewno nieraz takich ludzi, co dobrze ogólnie się prezentuje, ale też im jakoś mięśnie nie rosną na koniec. I wszystkie te trzy osoby, te trzy typy osób, tu możemy teraz podzielić, że to jest mezomorfik, ektomorfik, endomorfik, tak? I to są typy budowy ciała. Ale to, że komuś mięśnie nie rosną, jest często kwestia na przykład diety. Czyli taki chudzielec je za mało, mimo że je dużo. Grubas je za mało. Myśli, że je dużo. W ogóle z grubasami jest takie coś, że robię wywiad, taki przyjdzie taki 180 kilo i mówi, że on tylko jogurt je. Drugi powie, że <laughs> 4 jajka i koniec. Nie? I to wszystko, co jesz? No tak. Tak, oczywiście. Ogólnie to jest choroba mentalna, jeżeli ktoś już jest na takim poziomie zatłuszczenia i mówi, że tyle je, no to ja tak niespecjalnie wierzę, ale z drugiej strony nie są aż tak odlegli od prawdy, żeby powiedzieć, że oni bardzo dużo jedzą. Oni nie jedzą dużo, ale też mają taką wybiórczą pamięć. Jeden taki właśnie z tych mentalnych ludzi, co 200 kilo już podchodził, którego się udało do 135 zbić w którymś momencie, no ale później zaczęły się jakieś stresy życiowe, zaczął więcej jeść, wiadomo, bo to jest rozwiązanie na stresy. Dziecko mu się urodziło, więcej je. Drugie dziecko się urodziło, więcej je. No i tak. I tak się dobił z powrotem do 150 kilku. W każdym razie no to nie jest 200. I ta osoba mi mówi na przykład o, wczoraj się przyłapałem na tym, że moja ręka chwyciła czekoladę, wsadziła mi do buzi, ja zacząłem żuć. Ale ją wyplułem. I taki dumny z siebie. Ale ja mówię, no wcale się nie dziwię, nie? Bo to jest właśnie część twojej choroby mentalnej, gdzie to tak jak kleptomania, po prostu coś się świeci, weźmiesz do kieszeni. No i to jest kradzież w sumie, ale ta osoba nawet nie wie, że to robi. Ja tutaj na przykład na siłowni miałem znikające widelce. Widelce znikały z kuchni jeden po drugim ciągle.
I taki trener tutaj pracował wtedy <clears throat> i on mówi, ja mam w kuchni dużo widelców, przyniosę. Przyniósł, kurde, ze 20 widelców, każdy z innej parafii. W ogóle nie wiem skąd, cała kolekcja różnych. Wszystkie jakieś byle jakie oczywiście, żadne posrebrzane czy tam złote, tak? Ale za jakiś czas znowu wszystkie widelce rozkradzione. Ale co ciekawe, jak przestał tu pracować, to przestało to się dziać. <laughs> Jeszcze sam ratował sytuację, którą stworzył. Także na tym polega czasem te problemy z jedzeniem grubszych ludzi albo z niejedzeniem chudych ludzi, którzy myślą, że dużo jedzą. Tutaj na przykład na sali <laughs> mamy Zisza, który cały czas się zaklinał, jak on dużo je. On oczywiście, jak tu zaczynał, to 50 kilo ważył i teraz tam 70 parę waży, tak, ale to dla niego jest niezwykła trudność, żeby tyle ważyć. On po prostu jest jakiś, no, wręcz anorektyczny chyba z natury, genetycznie, ale jest całkiem silny. W zawodach startował na poziomie krajowym, nawet na europejskim. Więc coś tam z tego jednak wyszło mimo wszystko. I gdyby on więcej jadł, by więcej wyszło, ale któregoś razu zapytałem go, czy ile on je. Zawsze jest, że kurde, ile on je, ojejciu, się jakieś legendy tutaj tworzy, nie? W końcu policzyliśmy, ile on tam je. No to 2000 kalorii wyszło. No i to jest wszystko percepcja, to jest wszystko percepcja, percepcja, percepcja. Także musisz na chwilę sobie postawić się poza sobą, spojrzeć na siebie, jakby trener patrzył na ciebie. Ja mam ten problem właśnie, że jak sam siebie trenuję, no to też ja muszę patrzeć na siebie obiektywnie, czyli muszę tak jakby wyjść z ciała i popatrzeć na tę osobę, kto tam jest, co ja bym tej osobie kazał teraz zrobić. I właśnie od tego się zaczyna przebrnięcie przez te bycie hardgainerem. A tak przy okazji dzieje się czasem zupełnie odwrotnie, nawet byście się nie spodziewali, ale ktoś je takie za mało trochę, nie? Narzeka, ale jest za mało. <laughs> I dodaję mu do diety kilka jaj na przykład. Nie? Po prostu 6 jaj w 3 posiłkach. I ta osoba jeszcze bardziej chudnie. Skąd to się bierze? Stąd to się bierze, że pomijając to, że tak, możecie powiedzieć teraz, że ta osoba znowu kłamie, ale nie, to nie jest jedna z tych kłamiących osób. To jest już zupełnie inna osoba. Nie ani te z tych grubych psycho, ani z tych anorektyków psycho, nie? Więc anorektyk zawsze będzie myślał, że za dużo je, a taki super wielki człowiek po 200 kilo też będzie zawsze myślał, że je mało.
Ale tutaj mamy taką osobę pośrodku, teoretycznie zdrową i tak dalej. No coś tam wiadomo, każdemu może troszeczkę dolegać, ma jakieś tam minimalne problemy ze zdrowiem, ale nie związane akurat z nabieraniem wagi specjalnie. I dosłownie on był na redukcji, powiedziałem, dobra, trochę przesadzasz już teraz, dodajemy trochę. I dodaliśmy trochę tych jaj i jeszcze bardziej schudł. Ale też jest coś takiego, żebyście nie robili mi tu sensacji, że ja pierwszy o tym mówię. Wiele razy słyszałem, że ktoś robi cheat day na redukcji, się nawpieprza węglowodanów, po 5 dniach niejedzenia węglowodanów, a na drugi dzień jest chudszy znowu. Tak? Mięśnie pełniejsze są, tak, ale na wadze jest mniej nawet. Ja sam czegoś takiego też doświadczałem. Jak jeszcze kiedyś się tam bawiłem w te <clears throat> redukowania jakieś tam i masowania, więc jest coś takiego, dlaczego? Bo twój metabolizm był już spowolniony i nagle zjadłeś więcej, odblokowałeś tą normalną szybkość metabolizmu i ten metabolizm wyprzedził twoje potrzeby kaloryczne. Czyli jeżeli ktoś spala 3000 kalorii dziennie i zaczyna redukcję, to w końcu jego metabolizm zejdzie do takich powolnych prędkościach metabolicznych, że będzie potrzebował tylko 2000 kalorii na przykład. I na tych 2000 kalorii już jest twój metabolizm. Nagle dodajesz trochę jedzenia, metabolizm myśli, że aha, już będzie normalne żarcie, znowu przyspiesza do tych 3000 załóżmy, czy tam 2700 niech będzie. Ale następnego dnia się okazuje, że wcale nie ma aż tyle tych kalorii, tylko tak jakby zostało to odblokowane przez chwilę, przez chwilowy dostęp do większej ilości składników odżywczych. I to nie zawsze musi być glukoza, która kontroluje choćby leptynę. Takie jajka na przykład hamują grelinę, czyli hormon apetytu, który wpływa na hormon wzrostu, ale cholera wie, co jeszcze robi tak naprawdę, bo to się po prostu zdarza. Więc bycie hardgainerem to może być dieta, może być to, jak siebie oszukujesz, ale dzisiejszy temat zawiera jeszcze jeden aspekt, aspekt treningowy. Znacie moje stare odcinki o neurotypach. Jeżeli nie znacie, wpiszcie w YouTubie WODYN Neurotyping, Neurotyping. I te dwa słowa wystarczą i tam kilka odcinków wyjdzie na ten temat. I jest taki neurotyp nazywany trójeczka, neurotyp 3. I on jest największe prawdopodobieństwo, że będzie hardgainerem. Dlaczego? Zazwyczaj dlatego, że ma takie podejście do treningu, jakie ma. A jakie to jest jego podejście? Jest takie raczej niskointensywne. To jest osoba ostrożna, bardziej jej się liczy chyba taka kontrola po prostu nad sytuacją, plan, żeby był realizowany.
W każdym razie, jeżeli weźmiemy sobie inne neurotypy, to one są takie bardziej intensywne, wojownicze troszeczkę bardziej, albo lubią pompę. Ta osoba nie obchodzi jej pompa, nie obchodzi jej, że ciężar jest duży, że jest fajnie, że się coś dużego podniosło. Nie obchodzi jej to, że jest szybkość, nie? Wręcz przeciwnie. Chciałaby w sumie tak ćwiczyć, żeby nie było za dużego ciężaru, żeby nie było za dużej pompy. <laughs> Tak jakby dosłownie sama sobie no, stawia kłody pod nogi. Dla takich osób no, możemy po prostu przyjąć, że te postępy będą, ale one będą w czasie najbardziej odległe, czyli tam 6 do, nie wiem, 16 tygodni trzeba czekać, żeby były jakieś wyraźne rezultaty, ale dla takich osób się opłaca taki trening zrobić typu 10 razy 10. Nie robimy dużo ćwiczeń dla takich osób. Jeżeli zrobimy dwa duże ćwiczenia na jednym treningu, to w sumie to najlepiej, żeby były jeszcze w super seriach, czyli że ta osoba to jest taka troszeczkę jak biegacz maratonów. Ona musi ciągle coś tam być w ruchu, coś robić i tylko że nie aż tak intensywnie, tak żeby wszystko było pod kontrolą, czyli jakieś pauzy, powolne opuszczania będą pozytywnie wpływać. Nie tyle nawet na same mięśnie, bo teraz badania naukowe mówią o mięśniach, ale na psychikę. Ta osoba po prostu zrezygnuje z planu, jeżeli tam nie poczuje się zagrożona, że ten plan ją jakoś uszkodzi, że będzie jakaś kontuzja, że postura mu się zepsuje, że nie ma pełne, że mu trzęsą się ręce na przykład. To jest dla niego sygnał demotywujący. Więc taką osobę można ćwiczyć, robimy dużo serii, ale każda jest daleko od upadku. Daleko do upadku, jak będzie upadek, no to trzeba szybko zmienić coś w tym planie. Może nawet ćwiczenie trzeba zmienić wtedy. Więc to, że nie ma tej intensywności, powoduje, że te postępy będą, ale one będą bardziej rozwleczone w czasie i zaprogramujemy, że na przykład 2,5 kilo na tydzień dokładamy, albo raz na 2 tygodnie, albo jakąś inną liczbę, pół kilo może być równie dobrze, zależy od ćwiczenia. Więc tu też hardgainera sobie tworzymy i nieważne, czy teraz mamy ciało mezomorficzne, czy ciało ektomorficzne, czy ciało endomorficzne, to jeżeli ktoś ma w głowie właśnie takie podejście, trzeba go tak ćwiczyć. Pauzy, powolne opuszczania, dużo serii, nie aż tak dużo powtórzeń, ale nie mało. To powiedzmy 10 razy 10 będzie fajne, ale 10 razy 8 też się sprawdzi, 10 razy 6 pewnie się sprawdzi.
I jeżeli zrobisz ilość ćwiczeń total w ciągu dnia, to prawdopodobnie jakieś 4, mało kortyzolu, wszystko w godzinie trzeba zamknąć. Tak przy okazji, na wsparciu kanału, na karnecie, na siłowni Wodyna mamy teraz materiał z przykładowym planem dla takiego neurotypu trzeciego. Link w opisie. Czyli mamy taki neurotyp trzeci i ten neurotyp trzeci no, jest tym hardgainerem w takim sensie. Ale teraz, co jeżeli ten człowiek, którego mamy, ma neurotyp 1? To jest człowiek, który ma dominujący układ nerwowy, to jest osoba, która też mięśni aż tak nie czuje, nie lubi takiej specjalnie pompy, ale ćwiczy metodą, powiedzmy, jakąś kulturystyczną. Może nawet bardzo agresywnie ćwiczyć kulturystycznie, ale robi powiedzmy 8-12 powtórzeń i albo nie wiem, no 12-15 niech będzie, coś w tym stylu. I coś tam, coś tam podrosło, ale później postępy się zatrzymują. Takim neurotypem jedynką, 1A dokładniej, był na przykład Dorian Yates. Były też pauzy, były powolne negatywy, podobnie jak w neurotypie trzecim, ale nie po to, żeby była kontrola sama w sobie, tylko po to, żeby było jeszcze większe napięcie mięśni. Czyli napięcie ponad pompą tutaj jest jakby. I można być kulturystą z tym neurotypem, można być trójboistą równie dobrze. Można być miotaczem kulą, ale jeżeli weźmiesz takiego typa i dasz mu trening 10 razy 10, to zrobisz z niego hard gainera. Jeżeli weźmiesz takiego typa i dasz mu typowy, nie wiem, 4 ćwiczenia na biceps po 8-12 powtórzeń, popeczka, zrobisz z niego hard gainera. A to jest gościu, który może być Mr. Olympia jak Dorian Yates. Jak gdyby Dorian Yates robił takie treningi, to gwarantowane jest, żeby w życiu nie doszedł tak daleko. A dlaczego? Bo sam zaczynał tak ćwiczyć i odszedł od takiego treningu. Nie dlatego, że filozofia była silniejsza od jego celów. Po prostu. No nie można mieć takiej filozofii od tak znikąd. Taka filozofia, jaką miał Dorian Yates, się wzięła z tego, że efekty były lepsze, kiedy robił mniej, a intensywniej. Więc możesz sobie hard gainera stworzyć przez to, że aplikujesz nie ten rodzaj treningu. Jeżeli widzisz po osobowości, że to jest osoba, która też, podobnie jak neurotyp trzeci, lubi strukturę, że Dorian na przykład ma tam z 10 czy ilu lat, czy z 15 zeszyciki, gdzie każde powtórzenie, każdy ciężar notował. Po co to notował? Po to, żeby za tydzień sprawdzić, że czy dodał jedno powtórzenie, czy dodał dwa powtórzenia, czy dodał 2,5 kilo. I cały czas tak planował, prawda? I podobnie neurotyp trzeci buduje, tylko że jest jakby po drugiej stronie spektrum do 1A, że po prostu można sobie tak progresować, progresować, tylko że neurotyp 1 będzie chciał tej intensywności, tej walki, a neurotyp trzeci nie chce żadnej walki, on chce tylko kontroli. Jednak zazębianie jest w tych powolnych, kontrolowanych, technicznych aspektach. Zupełnie z innych powodów te same przyczyny. Tak? Tak samo można powerbandów używać Z różnych przyczyn. Jedna osoba będzie używała powerbandów, żeby większe napięcie stworzyć, czyli neurotyp 1A, a druga osoba będzie używała powerbandów, żeby większą szybkość wygenerować, czyli neurotyp 1B na przykład, ewentualnie 2A. Ale to odsyłam do poprzednich odcinków, jeżeli mieszają się wam w głowie te neurotypy. A nawet jeżeli się wam mieszają, to i tak wytrwajcie w tym odcinku, bo to zdrowy rozsądek po prostu wam powie, podpowie, co może źle robicie ze sobą albo z jakimś podopiecznym, jakiego macie, jeżeli macie podopiecznych, jesteście trenerami. Więc teraz, jak można jeszcze zrobić sobie hardgainera? Na przykład bierzemy neurotyp 2A, czyli taki jak mój, który potrzebuje w miarę częstych zmian w treningu. Zmiany ćwiczenia, zmiany powtórzeń i cały czas robicie tylko jeden plan, tylko jeden plan, tylko jeden plan. Ja w sumie mam takie, no powiedzmy, poczucie dyscypliny, że potrafiłbym w jednym planie wytrwać, kurde, bardzo długo i chciałbym nawet tak zrobić, ale się okazuje, że to moje ciało czasem po 2 tygodniach już mówi, dobra, dość, chcę zmiany. A dlaczego? Bo się szybko adaptuje. Jeżeli się szybko adaptujesz, to szybko też trzeba tej zmiany. Ostatnio właśnie o adaptacji nagrywam, zacząłem PICP Level 2 omawiać, też na wsparciu kanału, tylko tam level 3 wsparcie kanału, kurs Wodyna. I tego levelu 2 już tam naliczyłem, będzie 79 odcinków, więc już pierwszy jest skończony, też tam jest około 80 odcinków. A w sumie to nie policzyłem nawet ile, ale <laughs> może kiedyś policzę. Bardzo dużo jest. No setki jeszcze chyba nie ma, ale wystarczy zobaczyć sobie na playlistę. Tak, playlistę trzeba będzie. Na końcu zostawię taką playlistę, możecie sobie zobaczyć. Tak czy owak, niektórym trzeba zmieniać ten plan. I teraz robisz z niego hardgainera, że przez 2 tygodnie rosło, a później już w ogóle nigdy nie rośnie przez następne, do końca życia, że tak powiem. Bo to jest taki neurotyp, że on potrzebuje tych zmian. A ty tych zmian nie dałeś dość często. Oczywiście czym większy staż treningowy, tym jeszcze częstsze zmiany będą potrzebne. Rotacja ćwiczeń, rotacja, fluktuacje serii powtórzeń. To jest coś, co nie da się po prostu tego zrobić 4 serie po 8-12 powtórzeń, 4 ćwiczenia na biceps. I tak w kółko to samo. To nie to. Czyli robimy hardgainera z typu 2A tym, że trening jest cały czas ten sam, ale przy okazji każdy trening na ten typ działa. Czy to jest 10 razy 10, czy 1 razy 1, to zadziała, tylko że niezbyt długo. No jest taki neurotyp jak jeszcze 2B i to jest taki typowy kulturysta. Czyli tutaj rzeczywiście typowy kulturysta w sensie takim ogólno pojętym, czyli to, co się słyszy, co kulturyści mówią inaczej od innych sportowców, że trzeba czuć mięsień, że trzeba pompę, Trzeba dużą objętość zrobić. Po prostu takie mięśniackie hasło, że tak powiem. I tutaj rzeczywiście z tej osoby zrobisz hardgainera, jak każesz im maksować. Oni mogą być nawet silni, bo mają sporo mięśni, mogą mieć sporo włókien szybkokurczliwych, tak? Ale ta osoba nawet nie ma motywacji do treningu, jeżeli nie czuje tej pompy, jeżeli nie wczuwa się w mięsień, nie czuje, że pracuje, to ta osoba jakby demotywuje się i przestaje ćwiczyć, że tak powiem, przestaje mieć tą intensywność szczytową potrzebną do tego, żeby nie być już hardgainerem. Czyli nawet jeżeli osoba jest w miarę mesomorficzna, ale dajesz mu trening, który nie pasuje do jej psychiki, może tak to się skończyć, że się zupełnie taka osoba zrezygnuje. Czyli na przykład dasz 10 serii po 10. Jeżeli będzie czuł tę pompę i połączenie nerwowo-mięśniowe, fajnie. Jeżeli ta osoba jednak woli walić do faila wszystkie serie i jest odporna w sumie na to, bo na przykład inne neurotypy mogą być zupełnie nieodporne na trening do ostatniego powtórzenia. Nie wszystkie neurotypy, ale ta jest spoko. Może sobie robić 16 serii na biceps do upadku prawie i jakoś to działa dla tej osoby. I trzeba tylko zrozumieć, z jaką osobą mamy do czynienia. To oczywiście wymaga więcej niż tak po prostu, że ktoś przyjdzie i zrobi sobie wywiad z tą osobą, może troszeczkę doświadczenia, trochę bycia z tą osobą, trzeba zobaczyć, co ona lubi robić, bo to też daje tą intensywność. Czyli jeżeli ta osoba lubi ćwiczyć w ten sposób, to dopiero tak intensywnie się zaangażuje. Jeżeli ta osoba lubi od czasu do czasu walnąć sobie jakiś ciężki maks na ławce, to też dobrze. To też dobrze. Taki Saiyan na przykład jest, nie z kreskówki, tylko z polskiego podwórka kulturystycznego. I on właśnie lubi takie serie, które są trochę wybujane na przykład na boczne barki. Czyli ciężko powyciskać. Ale generalnie w jego treningu przejawia się neurotyp 2B, gdyż jest duża objętość. Jednak tak jakby troszeczkę gdzieś tam może mieć takie coś, że po prostu lubi sobie machnąć ciężarem, co jest bardziej podobne do neurotypu 1B, czyli takiego neurotypu, który lubi szybkość i lubi siłę i szybkość połączoną. Także tak czasem gdzieś jest jakaś pomieszana ta cała sprawa. Zazwyczaj cała ta mieszanka jest w neurotypie 2A, czyli takim jak moim, że wszystko działa, ale nic na długo nie działa.
I jeżeli ja zrobię taki trening typowo kulturystyczny, on na mnie też zadziała, ale no 2 tygodnie później będę pewnie przeziębiony po nim, bo tak zazwyczaj reaguje na przeciążenie. Z kolei jeżeli ktoś ma ten neurotyp 2B i dobrze mu wchodzą te ćwiczenia z dużą ilością serii, objętości, dużo failów, zazwyczaj kończy się tym, że no, jeżeli się nie przeziębi oczywiście, bo się raczej nie przeziębi, te osoby zazwyczaj cierpią na to, że mają bóle w ścięgnach, odczuwają to jako bóle w stawach oczywiście, bo ścięgno zaraz przy stawie jest. No i wtedy najlepiej co zrobić? Najlepiej odpuścić objętość dla takiej osoby co parę tygodni, czy na przykład może 2-3 tygodnie ćwiczyć na dużej objętości, później jeden tydzień deloadu, ale deload od objętości trzeba takiej osobie zrobić. No i bóle przechodzą szybciej, tak? Albo może wejść w program, gdzie jest mniejsza objętość ogólnie, aż się nie naprawi dane ścięgno. Czyli na przykład, jeżeli tylko chodzi o ścięgno tricepsa, no to nie ma problemu chyba, bo większość treningu ta osoba może tolerować nadal na dużej objętości. Z kolei triceps pracuje w wyciskaniach na klatę, w wyciskaniach na barki, w wyciskaniach na triceps. Więc takiej osobie wystarczy coś tutaj zabrać. Na przykład w ćwiczeniach na barki nie będzie wyciskania, to już jest mniej wyciskania dla tricepsa. Albo można zabrać same ćwiczenia tricepsa, na przykład zredukować to do jednego ćwiczenia. Albo tymczasowo nawet w ogóle zrezygnować, bo wiele osób ma duże tricepsy, w ogóle nie robiąc tricepsów. Czyli nic nie potrzebują. Wyciskanie leżąc robią, wyciskanie stojąc, a tricepsy same dalej rosną, bo jest dostateczna ilość objętości z tamtych dwóch treningów. Więc trzeba tak sobie manipulować. No i jeszcze został ten neurotyp 1B, który też tak jak 1A ma dominację układu nerwowego. On tutaj zależy im na ciężarach, na mocy, ale tutaj jeszcze element szybkości mu się liczy. I tak jak jeżeli kogoś pozbawimy tej szybkości, każemy powolne powtórzenia robić, tak jak było w neurotypie trójce, tak jak można zastosować dla większości przypadków dla neurotypu 2B, 1A. Ja wiem, że te literki to <laughs> trochę przesadne są, ale nauczycie się jej, to będzie łatwo już później. W każdym razie, jeżeli osoba lubi te szybkie ruchy, jej to zabierzecie, każecie powoli podnosić na biceps, powoli unosić na boki sztangielki, bardzo szybko ta osoba straci frajdę z treningów, będzie nisko intensywne te treningi, będą bez dopaminy po prostu, będą bez adrenaliny, będą po prostu mdłe jak flaki z olejem. No i ta osoba po prostu odchodzi. Ona lubi podnoszenie olimpijskie, ona lubi gwałtowne wiosłowania, szarpane. I na tych treningach lepiej wychodzi. No. Także nie stwórzcie z nikogo hardgainera, dajcie mu jeść, a będzie rósł. Siła.